Witam Was serdecznie. Chciałem pokazać, jak prawidłowo zamontować sztycę od siodła w ramie, jakie możemy napotkać trudności, jak sobie z nimi poradzić. Kupujemy nowy rower. Jeżeli wyjmiemy sztycę z ramy, często ona jest sucha. Prawidłowo sztyca powinna być posmarowana. Smarujemy środek otworu znajdujący się w ramie. I teraz tak, jeżeli jest to rower aluminiowy, to wystarczy zwykły smar. Jeżeli jest to rower z ramą karbonową, do tego jest specjalny smar. Jest to smar z takim jakby piaseczkiem. On jest troszkę, jeżeli weźmiemy go między palce, taki szorstki. Dlatego smarujemy ramę karbonową tego typu smarem właśnie szorstkim, żeby uniknąć osuwania się rury w ramie. Jeżeli zdarza nam się coś takiego, że w zwykłym rowerze aluminiowym po włożeniu sztycy w ramę i zamknięciu osuwa nam się sztyca, więc mogą być różne tego powody. Może być po prostu za lekkie tutaj domknięcie, więc jeżeli jest to sztyca zamykana na szybko zamykacz, dokręćmy mocno i z większą siłą domknijmy zacisk, tak aby sztyca nam się nie ruszała. Jeżeli dalej się rusza, przyczyną tego może być zły zacisk, który mamy w ramie. Jeżeli zacisk jesteście pewni, że jest dobry, posmarujcie środek otworu w ramie po prostu specjalną pastą, która jest przeznaczona do karbonu. To często pomaga. W tym przypadku mamy ramę aluminiową. Biorę zwykły smar. Zobaczcie, smaruję sobie dookoła, rozprowadzam po prostu smar równomiernie na ścianki wewnątrz ramy. Możemy też delikatnie dać smaru w niedużej ilości na sztycę siodła, rozprowadzić i zamontować w sztycy. Takie smarowanie sztycy zapobiega też zapiekaniu, bo jeżeli przez dłuższy czas jeździmy, nie wyciągamy siodła, może się w pewnym momencie okazać, że sztyca, która była nienasmarowana, tak zapiecze się z ramą, że po prostu nie będziemy jej w stanie wyjąć. Więc nawet jeżeli nie ma takiej potrzeby, to spróbujmy co jakiś czas, przynajmniej raz, dwa razy w sezonie, tą sztycę wyjąć, wyczyścić w taki najprostszy sposób, po prostu przetrzeć szmatką, przetrzeć to, co możemy w środku ramy i ponownie ją nasmarować i zamontować.
I tak naprawdę to wszystko. Spróbujcie to zrobić sami, łatwo, szybko, a na pewno unikniecie zapiekania się sztycy w ramie.